Ciężka, bardzo ciężka wiadomość. Spock nie żyje. Jego miejsce zastąpi Adam. Pokażę wam go. Witam, jestem Adam. Tak, to jest Adam. Adam od dzisiaj będzie prowadził program Spock i ktoś. Niestety jutro będzie wielka ceremonia. Będzie trzeba polecieć do kosmosu, do jego rodziny. Pokazać nim, oddać ciało i żeby go spalili. Trudno, nie będzie filmów, to będzie trwało kilka z tydzień, ale może uda się coś nagrać. Może Pluton wróci. Ciężka wiadomość, ale musicie to znieść. Do widzenia. Adam jest nowy.